Nagrywa się. Dzień dobry.
Jak już się nagrywa?
A twoje futerko pachnie czy śmierdzi?
Pachnie wiatrem.
No u mnie pachnie jakby taki piesek. Ale milusi jest.
Mokry pies to najgorsze.
Dzień dobry. Ale to dzisiaj to na pewno nie zgadniecie, o czym będziemy mówić. Oreo.
Ciastki.
Dzień dobry ze studia w Białymstoku. Podoba się dla mnie. Wrócił nasz przyjaciel Tomasz, który, powiedz Tomek, gdzie byłeś na wakacjach?
W Szwajcarii.
A powiedz Tomek, co przywiozłeś kolegom z pracy z wakacji?
Dobry humor!
Ja odpowiem wam. Tomek przywiózł nam nic, a był w Szwajcarii i nie przywiózł czekolady.
Ale dzięki temu schudłem 2 kilo, bo też nie jadłem czekolady.
Być w Szwajcarii i nie przywieźć czekolady, to ja nie wiem. Nie byłem w Szwajcarii, ale to tak jakby nie być.
No tak samo jak złota i zegarków.
No co tam też złote i zegarki?
No to mają zegarki. Najlepsze na świecie. Mają te sery, mleko.
Słuchajcie, dzisiaj będziemy prawić o Giancie. Dzisiejszym modelem, oprócz dwóch <laughs> modeli, jest Giant Propel Advanced 2 2021. Jest to rower z segmentu Aero, który... Segment kroi wiatr, który się troszkę zmienia w przyszłym sezonie.
Kroi wiatr.
Otóż dlaczego? Przynajmniej z marek, ojej. Przynajmniej z marek, które my mamy. Ponieważ pan Tomek powie, za ile się kupuje rower Aero z firmy na literkę T.
21 999.
Tak, jest to super rower. W rowerach na literkę S zrezygnowano z modelu stricte krojącego wiatr, stworzono hybrydę, o czym już mówiliśmy jakiś czas temu, czyli lekko szybkowóz. A Giant pozostał i według chyba mojej skromnej opinii, nie wiem jaką ma Tomek, zaraz się dowiemy, pozostał dalej przy segmencie normalnych rowerów aero, przy segmencie rowerów super, hiper lekkich <laughs> TCR i przy rowerach Endurance Defy. Defi? Defi?
DeFi to wyzwanie chyba, tak?
Defy. To z angielskiego jest to.
Defy? Telefon kiedyś miałem taki DeFi.
O, to pewnie od twojego telefonu to wyszło.
Pewnie tak.
No i co? I mamy rower ze śliczną ramą, która jest bardzo aero.
Jak patrzycie, to jest rozmiar L.
Ma...
Więc M-ka ładniej wygląda troszkę, bo jest mniejsza.
Tak, duży jest. Tak, ale od razu u nas możecie kupić dziś już L-kę i M-kę mamy od ręki. Czyli mamy fajną, ładną ramę, przede wszystkim estetyczną, bardzo szybką. Mamy dożywotnią gwarancję, jak to w Giancie bywa w standardzie. I naprawdę bardzo fajny rower. Tomasz wam opowie o sprzęcie.
Ta, co tu mówić? Stoi na grupie 105, pełnej grupie, oprócz kółek oczywiście, bo nikt nie wrzuca kółek Shimano.
A jak on tak stoi?
Nie wiem, stoi tak na stojaczku stoi. Nie wiem, czemu nikt nie daje kółek Shimano. Można do pana Shimano się odezwać i zapytać.
A Giant sam produkuje swoje kółka, ma fajne koła. Tak naprawdę pewnie przystępniej cenowo są dużo fajniejsze i mają nawet najwyższy model serii Cadex, ale cena jest taka dość, jak to na najwyższy model.
Tak, jakiś Giant się nazywał Cadex.
Ty wiesz, że mój tato chyba miał Cadexa albo Chaosa miał.
Miał. I Grzesiek Radziwanowski też miał.
Pozdrawiamy.
Słuchajcie, jest na grupie 105, hydraulika, wiadomo. Czy pan operator tu zechciałby podejść?
To później może.
To później z narzędziem podejdzie. Gdyż ma radiatory wstawione do hamulców, żeby odprowadzały ciepło. Czekajcie, oj, muszę się dźwignąć.
No to Volvo.
Tarcze ma zamocowane na 6 śrub. Szkoda, że nie dali Shimano na centerlocka. Z chłodzeniem lepszym.
A że tarcze?
No, mogłyby być. Ale można zmienić zawsze. I wiecie co wam powiem, że jest męska korba wstawiona w rozpiętości 52-36, a nie kompakty 50 na 34.
Czyli dla prawdziwych męskich mężczyzn.
Kaseta jest z tego co kojarzę chyba w rozpiętości 11-28. Czyli taki powiedzmy i na Podlasie, i na góry, i na grzyby, i na ryby.
I na ryby. Kaseta 1130, Tomek. Ja jestem lepiej przygotowany.
O, 11-30. Sztyca. O, powiem wam, że jest ciepła w dotyku, to musi być karbonowa. Ale jarzemko jest aluminiowe już.
Sztyca karbonowa.
No, dobrze mówiłem. Tu mamy zacisk do regulacji schowany. No, spornik u niektórych wzbudza kontrowersje dosyć spore.
Nie, ale nieprawda. Ze wspornikiem to jest bardzo fajna rzecz. Tam widzimy, pan Tomek później narzędziem do obsługi rejestrowania ruchu pokaże, że mamy bardzo dużo podkładek i może na pierwszy rzut oka wygląda to nieestetycznie, ale jest to celowe. Teraz dlaczego? No jak kupujemy sobie rower aero, który wcale jakoś dużo nie kosztuje, bo jak na rower aero, to co mówiliśmy o konkurencyjnych markach, mamy cenę 11 500 zł i pełną grupę Shimano 105, to naprawdę jest dla mało którego producenta na świecie z taką gwarancją osiągalne, a chyba nawet nieosiągalne. Ale jeśli się mylę, to poprawcie mnie gdzieś tam w komentarzach. Wracając do mostka, on jest bardzo dużo podkładek, jest bardzo wysoki, tylko kupując taki rower, wypada wykonać fitting, czyli dopasowanie. Nie chwaląc się, mamy jedno z najnowocześniejszych studiów w Białymstoku. W Polsce, przepraszam, nie w Białymstoku. Mamy pełne wyposażenie, retula, kamery 3D, szmery, bajery zbierają. Fitting u nas, to taka reklama. Fitting u nas robi Człowiek, który z wykształcenia jest fizjoterapeutą.
Ta.
Tak, i tam szkoli też, również trenuje kolarzy, ma jakieś tam większe doświadczenie. Także robi naprawdę dobrą robotę. Fittingów zrobiliśmy już kilkaset i ja się spotkałem tylko z jedną osobą, która powiedziała, że nie jest to warte tych niecałych 500 zł, bo tyle to u nas kosztuje. No i wracając do tego mostka, dopiero na fittingu wyjdzie nam, na jakiej wysokości ta kierownica powinna być. No bo przecież jeden może mieć jakieś tam ograniczenia kręgosłupa, jeden może mieć dłuższe ręce, drugi krótsze ręce i wtedy to sobie idealnie ustawiamy na kamerach 3D i to wszystko fajnie widać, więc to później się zazwyczaj ścina i dopasowuje każdemu indywidualnie.
Ta. Czekajcie, muszę przejść przed obiektywem. Już jestem.
Aha, strzałkę ekologiczną, ja nie mam.
Tu Giant przygotował. O, tutaj. Są zaślepki, tam się można dokupić jako opcję czujnik Ride Sense.
O, to po angielsku.
Coś podobnego jak w firmie na T. Tam jest Duotrap, a tu jest Ride Sense.
Duo trap tam, tak.
Może ma to jakiś sens głębszy, nie wiem. Powiem wam jeszcze, że ma płaską kierownicę.
Pewnie dlatego taka nazwa.
Oreo. Czyli można sobie jechać i położyć łapki normalnie.
Poważka? I przez co rower, oprócz tego, że rama jest bardzo aera, to będzie jeszcze lepiej kroił wiatr.
Linki pancerze są wpuszczone w ramę.
Wszędzie, a nawet linki i przewody od łap, które są też oczywiście 105, są wpuszczone w ogóle w mostek i to jest tak bardzo estetycznie schowane, że tutaj wystaje prawie nic.
Wszystko.
A jeszcze ciekawostką jest, bo zapomnieliśmy wspomnieć, że te koła fajne Gianta, one mają taki napis, Tomek po angielsku jest biegły.
Tublis ready.
Tubeless, ready, tak? Tublis, tak?
Jest mleczkiem zalany.
Opony są bezdętkowe. Czyli fajnie, bo niby mamy mniejsze opory toczu, podobno coś na wzoru szytki. Mamy mleczko, które coś tam ma zalepić jakieś tam niewielkie szkody. No minus tego rozwiązania jest taki, że ciśnienie schodzi szybciej niż w dętkach.
Ale powiem wam jeszcze a propos mostka. W MC jest mniejszy. Delikatniejszy troszkę.
Tak, jest to analogiczne. Nim mamy większy rozmiar roweru, tym mostek jest dłuższy. I sztyca jest pewnie wyższa. Dłuższa.
Nie, sztyca taka sama.
Przyszła dzisiaj MK, to to sprawdzimy.
Patrz, jak wchodzi w zakręt renówką.
Poszedł. Poszedł jak dzik po szyszkach. <laughs>
A kolor ma ładny. W słońcu błyszczy się.
Kolor tak. Może jakoś Tomek to pokaże. To taka, Tomek, ja...
To potem na słońce, pan operator.
Weź wymyśl jakiś ładny kolor. Ja właśnie, to jest kosmiczny piasek.
Ta? A nie horkoal jakiś?
To jakiś palony węgiel. Ale z brokatem jest, także nie powiem, co on robi z oczami na słońcu.
Tak. Słuchajcie, podsumowując, bo rower naprawdę świetny i nie ma co o tym dłużej debatować, bo tak jest i kropka. Jest oczywiście na sztywnych osiach, o tym nie mówiliśmy, ale 11 500 za rower aero, który kroi wiatr, w zestawie ciasteczek nie ma. Innym, utrzymując pełną grupę 105, to naprawdę jest bardzo ciekawa oferta, dlatego też zaopatrzyliśmy się w większą ilość sztuk tych rowerów, które dopiero do nas schodzą. Powiedzcie, co myślicie, bo według nas fajny segment. Tomek, chciałbyś coś jeszcze powiedzieć?
Tak, możemy go zważyć.
O, tak, przejdźmy do ważenia.
Będę go ważył, ale z ciastkami.
Nie, ciastki nie.
Czemu? Z ciastkami, taka zagadka będzie.
Nie, bo to brutto, netto. Ja wyjmuję ciastka. Dobra. Tomek, chodź.
Mówi ile? Mówi ile. Zatrzymam wagę. To skieruj tu. 920.
Jak na aero.
Jak na aero w rozmiarze L. Do zbicia.
L to takie 58, duże jest w Giancie, no.
57,5, 58. No to do zbicia jeszcze waga.
No, wystarczy jakieś tam tarcze troszeczkę lżejsze wstawić i poniżej 9 się zejdzie. To dobra masa jest. Masz swój profesjonalny mikrofon, który jest założony na...
Każda masa jest na rurkę jakąś plastikową.
Nie, to ma nazwę. Ja miałem się tego nauczyć. Na co? Nie, ale to... Stojak, jak się nazywa stojak do mikrofonu? Nie statyw? Nie, ja tego nie zrozumiem chyba. No i to tyle. Także słuchajcie, dawajcie, prosimy dzwonki. Tomek, nie, jego nie będę pytał, to nie internetowy. On się zna na rowerach.
Ale dzwonki nie ryby, pamiętajcie, bo to jest dzwonek, to ryba może takie wycięte.
Tak.
No dzwonka, ryba, tak, tak, to dzwonek, nie?
Nie.
No jak nie?
Ja nie rozumiem żartu, naprawdę.
To potem ci wytłumaczę. A.
No właśnie. To dzwonki, subskrypcje. No i co? Czekamy na następne rowery. A dzisiaj nie, za tydzień <laughs> będą bardzo fajne kolejne rowery. Także trzymajcie się i do zobaczenia. Hejka. To powiedz, czy.
Na razie, do widzenia.
Do widzenia.
Jak dzwonek?